Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jest dzisiaj ze mną Farell.
Witam wszystkich, hej!
I moi drodzy, dzisiaj zawalczymy o nowego skina do Rosy, który nazywa się Coco Rosa i kosztuje aż 150 gemów, więc naprawdę jest o co dzisiaj walczyć.
Jest to fajny wakacyjny skin. Rosa teraz uderza kokosami i jej plecaczek to jest palemka. Znaczy nie, jak ona, jej ultimate atak jest włączony, to na głowie jej rośnie palma.
O, to nie wiedziałam.
O, w ten sposób.
Trzeba będzie zobaczyć, jak wyglądają dodatkowe animacje do Coco Rosy, bo jestem mega ciekawa.
Więc
No i oczywiście musimy ogłosić wyniki konkursu z poprzedniego odcinka Mój równa się skin, więc tutaj wyświetla się szczęśliwy zwycięzca na kodzik PaySafeCard o wartości skina do Mortisa. Gratulacje, odezwij się do nas na maila, żeby odebrać nagrodę.
gratulujemy.
No i dzisiaj oczywiście również organizujemy konkurs, w którym możecie wygrać kodzik PaySafeCard o wartości 150 gemów. Wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę, wpiszecie kod FARELL w sklepie Brawl Stars, zasubskrybujecie ten kanał, no i w komentarzu możecie napisać, że wszystko zrobione, a my w kolejnym odcinku ogłosimy kolejnego szczęśliwego zwycięzcę.
Albo dopiszcie, co ciekawego robicie na wakacje. Czy jesteście nad morzem, w górach, nad jeziorem, w namiocie.
W namiocie. Tak, możecie napisać. No i teraz poleci jeszcze dwóch szczęśliwych zwycięzców, którzy zwyciężyli kody PaySafeCard o wartości Megaboxa, dzięki temu, że <laughs> podesłali nam filmik na maila, jak robią zakupy z kodem FARELL w sklepie Brawl Stars.
Dziękujemy wszystkim za wsparcie, jesteście kochani, niesamowici i w ogóle buzi w czółko. Pamiętajcie, kod resetuje się co tydzień, a jak robicie jakieś zakupy, nagrajcie krótki film, podeślijcie na nasz e-mail kodfarel@gmail.com. Jeżeli twój krótki film zostanie wybrany i pojawi się u nas na odcinku, to znaczy, że musisz sprawdzić swoją skrzynkę mailową, ponieważ odesłaliśmy ci kod o wartości Megaboxa w postaci PaySafeCarda.
Dokładnie <laughs> tak. A teraz już wszystko powiedzieliśmy. Zasady rywalizacji są takie jak zwykle. Przechodzimy do giereczek. Okej, jesteśmy już w sklepie. Jak widzicie, oprócz naszej Coco Rosy jeszcze w sklepie są jakieś dodatkowe oferty z megaboxami. No ja nie ma sensu, żebym je otwierała, ale jeżeli chcecie, żeby Joysticzek nagrał odcinek, w którym kupuje te oferty i otwiera 11 megaboxów, no to możecie zostawić łapeczkę w górę, a Joysticzek się zastanowi. No i są dwa nowe gadżety, więc mogę nagrać odcinek, w którym je testuję. 10 tysięcy łapek i nagrywam taki odcinek. No i mamy tutaj naszą Coco Rosę, która kosztuje 149 gemów i przebranie zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, animacje oraz teksturę. Faktycznie jej plecaczek wygląda jak palma, ale taka trochę wściekła palma. W ogóle jaka impreza. Lol. <laughs> Jak zawsze tańczymy tańce z Fortnite'a, to teraz niedługo będziemy tańczyć tańce z Brawl Stars, jestem tego pewna. Okej, no to co, lecimy z pierwszą giereczką, oczywiście pierwsza gierka solo, a następna gierka będzie duo z randomem. Trzymajcie kciuki i napiszcie w komentarzu, czy jesteście Team Farell, czy Team Dżejdżejka, kibicujemy, no i lecimy. No dobra, mamy dzisiaj mapę dryfowanie wśród wydm i wzięłam sobie Brawloweenową Rosę. Boże, dlaczego te nazwy są takie ciężkie? Ta mapa nie wiem, czy się nada pod Rosę, bo widzę, że tutaj jest sporo przestrzeni, ale no spróbujemy coś ugrać. Na razie mam jednego Power Cube'a. Sobie będę chodzić. Dobra, tego dyra bym w sumie mogła podjechać.
Dobra. Jeden przeciwnik wyeliminowany, ale widzę, że tu jest druga Rosa. Ciekawe, ciekawe. Już ma nabitego ulta, więc ja się od niej troszeczkę odsunę lepiej. O, albo wykorzystam sytuację. Pyk. Dobra, mamy to. I teraz muszę uciekać. Mam mało życia. 4 zadymiarzy już jest tylko. Szybka giereczka. Nie! Dobra, już myślałam, że nie dam sobie z nim rady. Wielkie starcie. No tak to ja mogę grać, widzowie. Jeszcze jeden Power Cube darmowy leży. Nie no, tylko grać. Okej, włączamy sobie gadżet, bo ten gadżet zadaje obrażenia przeciwnikom, którzy ukrywają się w krzakach. Ała! Ośmiobitowiec, będę musiała jakoś podejść go od tyłu. A masz. <laughs> Haha! Dobra, on ma ulta. Nie! Dobra, przyznaję się, że nie rozegrałam tego zbyt dobrze, ale jestem zadowolona z wyniku. Trochę.
Okej, moi kochani, Justyna zajęła drugie miejsce. Całkiem nieźle nawet jej poszło, wam powiem, ale oczywiście wykorzystała sytuację, że tam się klepali, tą Rose podjechała, później El Primo nie miał z nią szans, najmniejszych, bo miała ulta. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Dobra, kroimy to ładnie. Pierwszy Power Cube, musimy tego Colta ograć, widzowie. On nie wie, gdzie jestem. Dobra, jednak wie. Okej. Ach, jednak mi uciekł. Za daleko jest ten Colt. Kurczę, jeszcze Spike. Dobra. Przypał, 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 przypał. Totalny przypał, uciekam. Uciekam! I ja dziękuję, ale dymy. Dobra. Ta Bibi jeszcze jest do zjedzenia. Mamy jeszcze tutaj Jackie, 4 Power Cubesy, to jest dużo. Pyk, pyk, pyk. Obita ładnie, cofamy się. Gadżet. Spowolniona. Obita. Nie, nie uda mi się, nie uda mi się jej pojechać. Kurczę, bardzo ciężkie postacie mi zostały na sam koniec. No atakuj, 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 moja droga. Ciach, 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 ciach. Nie! Dobra, dobra. Ach! Kurczę, 900 HP. Za mało mam Power Cubesów, żeby ją dojechać tak od razu srogo. No nie wiem, co z tego wyjdzie. Ult i jazda. Jazda z Jackie. Jazda z Jackie do końca. Do końca, do końca, do końca, do końca. Pada! <laughs> Łatwo z tobą. 5 Power Cubesów. Poczekajmy teraz sobie na przebieg wydarzeń. Co się wydarzy? Dobra, stałem ze Spike'iem. Dobra, jazda. Ty jesteś gwiazda! Z tobą jest jazda! I wjeżdżam w Spike'a. Widzowie. I wjeżdżam, wjeżdżam, dawaj, dawaj. Kurczę, spowolnimy cham! Gościu, gościu, nie masz szans ze mną! Tak! Tak! Pierwsze. Jej! 10 punktów. Trafia na moje konto, teraz czas na Dżejdżejkę, no zobaczymy, jak jej pójdzie w duo z randomem.
No niech mu będzie, że wygrał, no niech mu będzie. Ale że ja z Dynamike'iem duo gram? Biba Bozema... Co? Biba Bozeman. Aha, okej, dobra. Będę mówiła do niego po prostu Dynamike. <laughs> Dobra, mamy już 3 Power Cubesy. Lecimy na środek. O, tu jest jakaś zadymka, tutaj trzeba wykorzystać sytuację. Tak, Dynamike! Ej, no dalej rzucaj tym Dynamite'em. Bum, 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 bum. Dobra, został Poco.
Nie. <gasps> Zabił mojego Dynamike'a! Dobra, rezygnuję z tego ataku. Wycofuję się. No i teraz będą mnie gonić, bo wiedzą, że jestem sama. Squeak! Squeak! Leży ten squeak. Ej, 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 ej! Dobra, żyję. I mam się dobrze. Nie, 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 nie. Dobra. No nie, no ten mój Dynamike drugi raz padł podczas jednej gierki. Strefa jest coraz mniejsza, ja się trochę boję. Dobra, przejdźmy się na drugą stronę. Po co się tam pchasz, jak nie masz power cubesów? Dobra, poczekajmy tutaj na rozwój sytuacji. Okej, tutaj jest ten Poco z sześcią. <gasps> Tam ma ktoś 12 power cubesów. Nie, ja się boję, ja się boję. Nie, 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 ja się boję. Nie, co ja mam zrobić? No nie mam szans. Wiecie co, widzowie, ja chyba przestanę nagrywać odcinki z Win równa się skin.
Okej, ja to dzisiaj chyba jestem zwycięzcą, wam powiem, bo wystarczy, że zajmę trzecie miejsce i tak remisujemy, więc na spokojnie to rozegramy. Gramy z Madi i gra B. No spoko, jakaś postać na daleko mi się przyda, bo jak wiecie, Rosa daleko niestety <laughs> nie atakuje. Wjeżdżam od razu po jakieś power cubesy z tym ziomkiem, bo potrzebuję ich jak najwięcej. Kurczę, Nani, Spike. Spike i gra Rafsem. Nice. Dobra, tego Rafsika to może ja bym tutaj jakoś, proszę państwa, obiegł od tyłu i go znokautował lewym prostym. Dawaj, Madi. Musimy go wyjaśnić. Dobra, ja biorę na siebie wszystkie ataki. Albo i nie. O kurczę, Jackie. O kurczę, Jackie, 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 Jackie. Dawaj, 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 leżę! Madi, uciekaj! Nie no, będzie przypał, będzie przypał, widzowie. Nie możesz paść teraz, cofnij się. Co ty robisz z tą pszczółką? No nie, no nie mam pytań, co ten chłop zrobił.
Wygrałam!
Dramat. No, gorszego scenariusza nie mogłem sobie wyobrazić.
On był już taki pewny, że wygra albo ewentualnie zremisuje, a tu...
Ale że chłop wchodzi w dwie postacie, kurczę, na blisko B?
Widzicie, widzowie, w win równa się skin może się wydarzyć wszystko. Ja byłam pewna, że przegram też, no ale wygrałam, no.
No fajnie, fajnie.
Zawsze wygrywam te droższe skiny, więc to było
Teraz możesz sobie doładować gemy i kupić Coco Rose.
Dziąks, ale najpierw muszę oczywiście wpisać kodzik Farell, bo się zresetował.
Tak jest. A wy nie musicie wpisywać manualnie, wystarczy, że klikniecie w link, który jest w opisie. I co, moja droga, lecimy. I teraz.
I uwaga, kupujemy <laughs> imprezową Rosę.
Pa, para, pa, pa.
Woohoo! Mamy to.
Coco Rosa. Dobra, to jeszcze zagrajmy sobie meczyk duo z randomem i zobaczmy, jak wygląda ta Rosa.
Z kim gramy?
Z Danielem Juniorem.
Ło, zobacz, jakie głowy idą.
Wow. No teraz ten atak jest kozacki.
No i faktycznie widać tą palemkę, że się ciągnie.
Jest palemka na plecach. W ogóle fajny jest ten skin wakacyjny, mi się mega podoba. Dawaj w niego.
No, boję się trochę.
Z drugiej strony. Gdzie no Poko się boisz? Na pierwszym? Poko loko spoko.
The Leonor Game.
Tak jest.
Ciekawe, czy jak ulta ma to, czy ma jakąś dodatkową.
Gadżet, gadżet, gadżet. Teraz, jestem w krzakach.
Hi, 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 hi. Ej, co to miało być?
No to tylko po 100 bije ty, ale...
Ej, no wszędzie są oni, no co mam ci poradzić?
Dobra, Tarka raczej tu już nie podejdzie. Uważaj, tam jest na niej, jest też Poko. Dawaj, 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 dawaj. Ult, ult, ult. Jeszcze nie masz. Zejdź niżej, zejdź niżej.
Dobra. Idę niżej.
I tego Poko jedziesz do końca, do końca, jedziesz z nim, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Dawaj, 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 dobra.
Woohoo!
Wyeliminowani.
Wyszliśmy z tego.
Uważaj, Shelly Dynamike. Ult i tam wchodzisz. Ult i wchodzisz. Go, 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 go.
O ty, odepchała mnie.
No, przerąbane. Teraz Shelly, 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 dobra.
Woohoo!
Kroisz, kroisz.
Dobra, mamy to. I BUM!
I na niej. Ult, ult jeszcze na koniec.
Tak! Koniec! Nie da się!
Nie da się.
<laughs>
<laughs> Dobra, jest i cieszynka.
O!
Wygrany meczyk. Rosa wyluzowana, Palma się też cieszy.
Jak się buja.
Zarąbista, zarąbisty skin. Dobry meczyk, fajnie.
Fajnie to wygląda, no. Przynajmniej udało mi się zrobić na końcu wina.
Tak jest. A mi się nie udało.
To znaczy, że ten skin był mi przeznaczony.
Bardzo fajny skin. I tak sobie go kupię z pewnością, bo Rosa ma mało skinów, a taki skin warto, warto mieć w swojej szafce.
I polecam brać udział w konkursie, bo warto, na 150 gemów. Pamiętajcie o tym. I zostawiamy łapeczkę w górę, jeżeli chcemy kolejny odcinek z Win równa się skin. Wpadamy do sklepu Pixie po najlepsze koszulki. A ja mam tą limitowaną kolekcję na milion.
A ja mam taką fajną z odblaskiem, z niebieskim sprayem.
A, ja mam lepszą.
Sztosik, kabanosik. Ty masz lepszą? A, bo limitowana. Dobra, moi drodzy, to było na tyle. Trzymajcie się. Hej!